Dobra. Idziemy tam, gdzie turystów może być najmniej. Co mi się naprawdę podoba, naprawdę, to jest ta olbrzymia, gigantyczna ilość zieleni, która pojawiła się w Sopocie. Sopot był zawsze poniekąd mniej lub bardziej zielony. Ale to nie, to muszę z drugiej strony przejść, bo inaczej nie będę wam w stanie ulicy pokazać. Dom z 1896 roku i zobaczcie. To się nazywa Willa Hanza. Fenomenalnie zrobione. Za zielenią, pachnące różyczki. Idziemy dalej. Tam też piękny dom schowany, ale wymaga, jak z tego tam tak przyglądam się troszeczkę z tej odległości, chyba będzie wymagał trochę renowacji. Nie wiem, na ile go będzie widać. No coś tam widać. Idziemy dalej. Teraz jesteśmy już na ulicy w sumie Hafnera, jeśli się nie mylę. Bo powiem wam szczerze, jest tyle gigantycznych zmian. Ja chciałem przejść z wami tutaj taką ulicą morską, też boczną uliczką równoległą do Monte Cassino. Tylko muszę popatrzeć, czy mnie coś nie rozjedzie. Dobra. Idziemy dalej. Także dzisiaj nie live, dzisiaj wideo. Tak wyszło.
Jeszcze będzie papier również powrót.
Ja trochę pamiętam jeszcze, jak ta ulica była bardziej szara. Wiecie, to tak jak teraz do Niemiec się pojedzie, do dawnego DDR-u, to jeszcze można znaleźć odcienie szarości, jeśli chodzi o elewację i tym podobne rzeczy. Jednak mimo wszystko nieomal na każdym kroku widać, że pędzel poszedł w ruch, renowacja, restauracja i tak dalej. No dobrze, ja chciałem was przeprowadzić tu bokiem, ale tu tak troszeczkę... Nie, już ciszej. Już ciszej. Właśnie, ze względu choćby na te budynki chciałem przejść z wami tą uliczką.
Na samochody nic nie poradzimy. No zobaczcie, czy nie cudeńko? Dobra, pójdziemy sobie trochę ulicą Królowej Jadwigi, która już bezpośrednio prowadzi do Monte Cassino. I na Monte Cassino w sumie skończymy. Powiem wam tak, na tej ulicy, tutaj kawałek dalej, tak gdzie widać mniej więcej ten napis taksi, był kiedyś kebab. To był chyba pierwszy kebab w Polsce. Teraz śladu już po tym nie ma, ale był. Jak poszukacie, znajdziecie na pewno stare zdjęcia. Kawiarenka schowana. Zobaczmy. Kafe Kultura. No to jest kawiarnia tylko dla tych, którzy wiedzą, gdzie jest. <laughs> Powiem wam szczerze, że z każdym dniem, będąc w Sopocie, wydawałoby się moim mieście, odkrywam coraz więcej jakichś nowości. O, tu był właśnie kebab. Tu był kebab. Nie wiem, co to teraz jest. To jest część zabudowania, gdzie znajduje się Empik, znajduje się Multikino, coś tam jeszcze. A tu się chodziło na kebab. Pierwszy w Polsce bodajże. Idziemy prosto w kierunku dawnych lodów włoskich, które, jak pamiętam, całe życie tutaj były. Lody włoskie właśnie w tym budyneczku naprzeciwko nas. I zaraz pokażę wam coś, co jest warte uwagi, w szczególności jeśli lubicie teatr. Jeśli lubicie teatr, to wejdziemy zaraz do takiego uroczego miejsca, gdzie powstał malusi teatr. Nazywa się Boto, jeśli nie przeinaczam nazwy oczywiście. Powstał na tyłach tak zwanego Spatifu, który teraz się nazywa, nie wiem dlaczego, The Mexican. Ktoś to przejął, tu był kiedyś Spatif, tam u góry.
Tam u góry był właśnie Spatif, jak się popatrzy. A teraz jest The Mexican. Dobra, idźmy dalej. Słynna lodziarnia. Od 100 lat chyba, albo i więcej. <laughs> O! Osobowość Sopotu. Czesiu Parasolnik. Czesiu Parasolnik. Ja go jeszcze pamiętam, ale pamiętam już jako bardzo leciwego 90-letniego dziadka. Charakterystyczna postać Sopotu, dla której został postawiony mały, malusi pomnik. Barwny człowiek. Z tego, co legendy mówią, połykał ostre narzędzie i przeżył najwięcej, chyba pokonał rekord operacji chirurgicznych, czyli wycinania tego, co połknął. Nosił parasolki, przebierał się w ciekawe różne ciuchy, był prowokacyjny, był postacią w dużym stopniu niewiadomą. Dobra, jesteśmy przy Teatrze Boto i zachęcam Was do tego, żebyście, będąc być może w Sopocie czy w Trójmieście, rzucili okiem na repertuar. Odbywają się tu koncerty, odbywają się różnego rodzaju spektakle. Malusi, kameralny, ukryty teatr, połączony jednocześnie z jakimś rodzajem restauracji, także można się napić kawy i jednocześnie doświadczyć sztuki. To jest Bohaterów Monte Cassino 54B. Zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli. O, zobaczmy, co tu jest. Czytanie, piedestał, Kuba Zubrzycki, Boto, bluesowy poniedziałek, Boto postpandemicznie, Bergiel, Kisiel i tak dalej. Boto.art. Wydaje mi się, że PL powinno być, ale jest napisane P. Sprawdźcie. Dobra, podejdziemy do Jasia Rybaka, który stał kiedyś na Monte Cassino. Teraz go przenieśli tutaj. I w ten sposób oto się po prostu ładnie pożegnamy, dobra? Jasiu Rybak stał na takiej dużej fontannie na środku Monte Cassino. Przenieśli go gdzieś tutaj w tył. Wielu Sopociaków się to tak troszeczkę burzy, że biedny Jasiu Rybak został przerzucony gdzieś tam w inne miejsce, ale też mu tu dobrze, jak widać. Woda mu służy. Dobrze chłopak wygląda. I miejsce cudowne. To jest miejsce, które kiedyś było tak naprawdę, wiecie, jakby to powiedzieć, ruderą. Powiedzmy, że większość wyglądała jak kawałek tego budynku, który właśnie będzie rewitalizowany, tak? Wszystko wyglądało tu strasznie. To było po prostu strach się bać. A zobaczcie, jak to wszystko pięknie się rozwinęło. Dobra. Dobra. Chodźmy jeszcze kawałek. Ja muszę szybko szukać hotelu. Nowego chyba. A może nie tak nowego, tylko ja o nim nie wiem, gdzie on jest. Nazywa się Molo, więc pewnie jest przy Molo. Będę uciekał, żeby spotkać się z znajomą.
Przełączymy na moment kamerkę. Pożegnam się ładnie. No dobra. To na tle Sopotu ładne pożegnanie, tak? Na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do wycieczki do Sopotu. Do zobaczenia. Cześć.